Niedawno rozstrzygnięto budżet obywatelski, jednak również poza inicjatywą samych mieszkańców gmina działa bardzo prężnie. Trwają prace remontowe na ulicy Wrocławskiej, jednej z najbardziej ruchliwych dróg w Jelczu-Laskowicach. Powstaje tam ścieżka rowerowa.
Do tej pory było to wszystko krzywe i ciężko się po tym przechodziło. Ten chodnik był dziurawy, krzywy, wybity.
Rowerzyści jeździli tu zarówno chodnikiem, jak i jezdnią. Już wkrótce będą mogli bezpiecznie podróżować ścieżką dla nich przeznaczoną.
To zadanie będzie zakończone w pierwszym kwartale przyszłego roku. Jest to inwestycja wspólna, 50% środków gminy, 50% środków marszałka województwa dolnośląskiego.
Remonty i budowy dróg trwają także na osiedlu Techników i osiedlu Europejskim w Jelczu-Laskowicach. Po trwającym remoncie ulic Techników i Fabrycznej znacznie poprawi się standard dojazdu na osiedle i do zakładów przemysłowych. Prace prowadzone są na odcinku prawie 2 kilometrów, a ich koszt przekracza 2 miliony złotych.
W ramach tego zadania realizujemy nawierzchnię, chodniki, parkingi, oświetlenie i kanalizację. Tutaj mamy szansę dostania dofinansowania do budowy kanalizacji deszczowej.
Powstają również drogi dojazdowe do pól w Chwałowicach i Grędzinie. W ramach poprawy bezpieczeństwa mieszkańców zostały doświetlone niemal wszystkie przejścia dla pieszych na ulicy Oławskiej, od ronda aż do ulicy Bolesława Prusa. To ważna inwestycja ze względu na duży ruch zarówno samochodowy, jak i pieszy na tej trasie.
Od strony Oławy to pędzą czasami i no jest niebezpiecznie. Kierowcy nie patrzą ogólnie na ludzi, na pieszych, no nie zwracają na to uwagi. No piesi też tutaj czasami przechodzą po prostu po omacku.
Dlatego poprawa bezpieczeństwa była konieczna.
Ostatnio jakieś tutaj oświetlenie takie było, no i myślę, że dla tych samochodów tutaj jest też to oznaczenie, że jest przejście jeszcze oznaczone, a to jest ruchliwa droga. Staram się, że tak powiem, zachować odpowiednie warunki na to, żeby to przejście było bezpieczne, zatrzymuję się w miarę. Wiadomo, różne są sytuacje, nie? Ale zawsze staram się przejść, przynajmniej na tym przejściu. Niekiedy zdarza mi się przejeżdżać, ale na tym przejściu staram się zachować większą uwagę i ostrożność.
Zadanie dofinansował wojewoda dolnośląski. Doświetlenie przejść dla pieszych będzie kontynuowane w przyszłym roku. Na terenie gminy instalowane są również lampy hybrydowe zasilane z odnawialnych źródeł energii. Można je zobaczyć w Jelczu-Laskowicach, Minkowicach, Wójcicach i Miłoszycach. W podobne oświetlenie gmina będzie dalej inwestować w najbliższej przyszłości.
Kolejną dużą inwestycją jest budowa linii kolejowej Jelcz-Miłoszyce-Wrocław-Sołtysowice.
Tutaj udział gminy jest w budowie drogi dojazdowej do stacji w Miłoszycach, jak i parkingu w systemie Park and Ride, czyli parkuj i jedź.
Zadanie zakończy się w przyszłym roku. Ponadto gmina zainwestowała w świetlice wiejskie w Dziuplinie i Nowym Dworze, a także w rekultywację zbiorników na wodę deszczową. Zadanie zostanie wykonane do końca roku. 85% kosztów pokrywają fundusze unijne.